Dokładnie 10 lat temu, 12 czerwca, odbyła się premiera filmu Jurassic World, a wraz z tym zadebiutowała seria zestawów LEGO kontynuowana po dziś dzień. I choć niestety w jej przypadku poskąpiono nam złotych figurek dinozaurów, to postanowiłem, że z tej okazji otworzymy sobie polybag, który był dodawany do również wydanej 10 lat temu gry LEGO Jurassic World. Konstrukcja z zestawu to prosta pułapka na dinozaura oparta na naelektryzowanym łańcuchu, który opada na ofiarę, która pociągnie za... Z ciekawszych elementów można wyróżnić kafelek z centrukiem. Podobne występowały w przyszłości, ale ten konkretny pojawił się tylko tutaj. Dinozaur natomiast to całkowicie nieruchomy dual mold, który w większości wykonany jest z gumy, nie licząc wypustki na grzbiecie odlanej z twardego plastiku. Poza tym posiada możliwość wczepienia bara do pyska, a także studa, lecz co ciekawe do tylko jednej z nóg. Co ważne, był to trzeci i ostatni raz, gdy ten rodzaj dinozaura pojawił się w jakimkolwiek zestawie, będąc po czasie wypartym przez podobne rozmiarowo dinozaury wykonane w większości z plastiku. A czy wy obchodzicie w jakiś sposób to, że